Ok, to teraz trochę o zgrzewaniu ogniw. Widać już zdemontowane jest zestaw do zgrzewania blach. W zamian podpięta jest elektroda do zgrzewania ogniw. Co ona tu ma? Oczywiście teleskopowo są regulowane te elektrody. Tutaj mam regulację nacisku sprężyny, sprężyn. Tu jest regulacja rozstawu między elektrodami. Można je rozszerzyć, zwęzić. W tej chwili będę prezentował na takiej wąskiej blaszce, to zostawiam zwężone. I co? No to jedziemy. Jakieś ogniwo stalowe, stalowy korpus. Niestety nagrywam telefonem, więc jedna ręka jest już zajęta. Nie jestem jakimś tam youtuberem, który jest obstawiony kamerami. Dobra, mamy. Może mi się uda. Cyk. Jakiś tam czas. Ach, zapomniałem ustawić czas. Tu mam jakieś, po jakichś blachach. Załóżmy program na jedynce. O, dwadzieścia pierwszego strzału, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt drugiego strzału. Co do wyboru, to tu jest w ten sposób, że dekoderem precyzyjnie leci aż do stówy po jednym, jednej, jednym oczku. Natomiast już od stówy wzwyż leci co dziesięć. Żeby nie machać za bardzo, to akurat przy zgrzewaniu ogniw to jest niewielki problem, ale przy blachach, gdzie trzeba ustawić tysiąc parę milisekund, no to to już by był nie lada wyzwanie. No dobra, jedziemy. Tutaj było jakieś pięćdziesiąt, ok. Cyk. No i dobra. Walimy na pięćdziesiąt. Blaszka stalowa. Nie wiem nawet jaka grubość. Nie za cienka. Jakby tu zooma zrobić. O. Może tak, żeby... Jest. No i co teraz? Zespolone ładnie. Test rwania, jak to każdy robi. Zrobię i ja.
Nie wiem, a żeż ty uparta. No i blaszka, jak widać, zszarpana. Nie wyszła, nie poddała się. Spawy się, zgrzewy się nie poddały. Dobra. To jest pikuś, ale teraz pokażę tak. Ogniwo z niklowym korpusem. Jakaś stara wkrętarka. I blaszka też niklowa, czysty nikiel. Cyk, dobra. Ustawimy teraz więcej, bo to już jest dla tego drugiego strzału ustawimy załóżmy sto, sto dwadzieścia. Spróbuję. No nie pamiętam jak, jak miałem poprzednio ustawiane. Oczywiście nie za dobrze mam dociśnięte. Jest. Zgrzało, zgrzało. Teraz spróbujemy to rozerwać. Ech. No i tak jak w poprzednim przypadku też wyłazi mięso. No nie daje, nie da rady tego. Rozrywa blachę. Czyli, że chyba dobrze, co? No to tyle. Co tu jeszcze jest w programie? Aha, jest taka pułapka. Jakby się pojechało, w programie jest ustawione, że tam maksymalny strzał dla y, pracy z tą elektrodą, czyli do zgrzewania ogniw, maksymalny pierwszy strzał zdaje się jest czterdzieści. Dla drugiego strzału jest zdaje się dwieście, czy tam sto pięćdziesiąt zapisane w programie. Co teraz, jeżeli na przykład niechcąco będziemy mieli jakieś tam y, czasy z, y, ze zgrzewania blach i kliknę sobie taki większy czas, który w zasadzie do zgrzewania ogniw byłby mega niebezpieczny. No, klikamy i następuje alarm, niebezpieczne nastawy czasu dla zgrzewania ogniw. Tak. Natomiast jeśli pojedziemy, gdzie tam strzałka zniknęła?
O, wysypał się encoder, czy co? No dobra. Resetujemy to ustrojstwo. No jest sporo tam. O. To jeszcze raz, tu mamy trzysta trzy. No i co będzie, jak wcisnę tutaj strzał? No i kicha. Nie pozwoli. Dobra, to teraz zmienię ten strzał na, na dostępny, na możliwy, bezpieczny sto dwadzieścia na sto osiemdziesiąt. Strzał się wykonał. Bez alarmu. Pojedziemy dwieście osiemdziesiąt, to już będzie na pewno poza próg bezpieczeństwa. Ja. Jest niebezpieczny. Nastawy. Ok. No to tyle w sumie. Daję radę. Pozdrawiam wszystkich.